Co ma wspólnego Plan Ogólny Gminy, czyli POG, z KPO, czyli Krajowym Programem Odbudowy? Ano to ma wspólnego, że z pieniędzy z KPO jest finansowana reforma planistyczna w Polsce. Czyli z tych pieniędzy są również finansowane działania gminy polegające na uchwaleniu planów ogólnych oraz na wdrożeniu tej ustawy, czyli obejmuje to zarówno przygotowanie, jak i szkolenia, jak i wszystkie inne elementy, które są konieczne, aby tą ustawę realizować. I teraz, żeby Unia Europejska wypłaciła nam te pieniądze, trzeba zrealizować między innymi współczynnik procentowy gmin, które mają plan ogólny. Według aktualnie obowiązujących zapisów to jest 80% i termin do 30 czerwca. Ale już wiemy, że trwają rozmowy i Komisja Europejska dała zgodę, żeby to było przedłużone o 2 miesiące, czyli do 31 sierpnia 2026 roku, a współczynnik obniżony do 50%. Miejmy nadzieję, że gminy sprostają, bo na dzień dzisiejszy do prac nad planami ogólnymi przystąpiło około 90% gmin w Polsce, a mamy ich 2479, a szanse na to, żeby uchwalić je do końca czerwca, ma zaledwie 30%. Także trzymajmy kciuki za polskie gminy, aby dały radę zrealizować wprowadzenie planów ogólnych.